E, Przegrywacie z Hiszpankami, na pewno jest duży niedosyt po tym spotkaniu, bo jednak był to ostatni krok do awansu.
No tak, nie tak to miało wyglądać. Dzisiaj to my miałyśmy się cieszyć yy, i jeszcze być na tej tafli lodowiska i cieszyć się razem z kibicami. Chciałabym tutaj też z tego miejsca im bardzo podziękować za wsparcie, bo, bo nas wspierali na każdym meczu. Nie udało się, coś nie wyszło, ciężko mi teraz powiedzieć na gorąco co. Pewnie będziemy to jeszcze analizować, ale porażka to porażka i zostajemy w tej dywizji.
E, Minutę przed końcem meczu strzeliłyście bramkę na dwa do czterech. Sądzisz, że gdyby wpadła ona wcześniej, to losy spotkania potoczyłyby się inaczej?
Oczywiście, że tak. No, na dwa cztery na minutę przed końcem było to troszeczkę za późno. Walczyłyśmy do samego końca, próbowałyśmy ściągnąć bramkarkę, grać, grać w sześć, szczególnie, że jeszcze na samym końcu miałyśmy karę. Też nam to, to nie pomogło. Yy, mieliśmy nie stracić tyle goli, strzelić więcej od Hiszpanek i wszystko potoczyłoby się inaczej.
E, Nie można wam odebrać charakteru i tego, że zostawiłyście serce na lodzie do ostatniej sekundy spotkania. E, Jak myślisz, w czym Hiszpanki właśnie były lepsze od was?
Yy, myślę, że dużo im pomogły te strzelone trzy gole i, i potem trzymały ten wynik, broniły się czwórką, ciężko było nam w ogóle yy, wjechać do tercji. Zaatakowały nas na samym początku meczu, bo one musiały wygrać za trzy punkty. My, my, nam wystarczył jeden punkt, ale nawet tego nie, nie ugrałyśmy. No i niestety.
E, Przed mistrzostwami grałyście sparring właśnie z Hiszpankami i wygrałyście. Pokazały one dzisiaj zupełnie inny hokej niż ostatnio?
Sparring, a Mistrzostwa Świata to w ogóle jest całkiem inne mecze. Nie wiem, czy to nasza klątwa sparingowa, bo zawsze jak gramy te sparingi, to potem gdzieś tam nam w tych mistrzostwach brakuje tej ostatniej cegiełki. Więc może to było tą przyczyną, ale ciężko powiedzieć.
E, Z pozytywów w meczu z Koreankami zdobyłaś swojego setnego gola w reprezentacji. Było to dla ciebie wyjątkowe spotkanie?
Oczywiście, że tak, każdy gol dla, dla reprezentacji jest dla mnie bardzo wyjątkowy, a szczególnie setny, ale gdyby nie dziewczyny, gdyby nie reprezentacja, to, to tej setki bym na pewno nie uzbierała, więc dziękuję im.